Więc gdyś młody bracie miły, na zamiary mierz swe siły
W Nowym Sączu władze miasta ufundowały obiekt sportowy dla dzieci i młodzieży w ramach akcji Sport i rekreacja górą.
I siła, że oj, ra, ech. Sportowiec przy pracy przegoni, przegoni od choćby trzech.
Grupa konstruktorów z pomocą młodych przodowników natychmiast zabrała się do wytężonej pracy, aby ukończyć dzieło w czasie znacznie szybszym niż zakłada norma. Właśnie teraz siła i tężyzna fizyczna obywateli potrzebna jest Polsce jak nigdy wcześniej.
Nieś pogodę słońca blask i pod niebo roześmiane rzuć piosenkę tę. Sport to radość i siła, i siła, i siła, że oj, ra, ech.
Skomplikowane przeszkody i instalacje nie sprawiły żadnego problemu doświadczonym budowniczym zaopatrzonym w najnowocześniejsze zdobycze naszej myśli technicznej. Teraz nasi sportowcy będą mogli przygotowywać się bez przeszkód na nowoczesnym torze, aby w przyszłości stawać w szranki z najlepszymi oponentami z całego świata i oczywiście wygrywać. Główny konstruktor obiektu zadbał o to, aby wszystkie części technicznej łamigłówki pasowały do siebie co do milimetra.
Przegoni, przegoni od choćby trzech.
Jeszcze mała kontrola jakości i można odpocząć.
La, la. I nuci wesoło, wesoło, wesoło i hop, la, la.